Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku nagranym w ten piękny lipcowy, upalny dzień będziemy w dalszym ciągu analizować listę top 100 rzeczy, które mają rzekomo błyskawicznie znikać ze sklepu w razie sytuacji awaryjnych. Przeanalizujemy trzecią dziesiątkę z tej listy. Zapraszam. Im dłużej analizuję tę listę, tym bardziej dochodzę do wniosku, że ktoś, kto tę listę układał, nie umieszczył na niej rzeczy w takiej kolejności, w jakiej one naprawdę będą znikać ze sklepów. I mam też trochę wrażenie, że lista tych 100 rzeczy powstała troszkę na siłę, żeby właśnie było ich 100. No bo wiadomo, że lista 100 rzeczy zawsze brzmi lepiej niż lista 21 rzeczy, lista 37 rzeczy, lista 76 rzeczy, które będą błyskawicznie znikać ze sklepów, nie? 100 rzeczy brzmi lepiej. I trzecią dziesiątkę na miejscu 21 otwierają kuchenki. Kuchenki na propan, kuchenki na benzynę, ogólnie mówiąc kuchenki turystyczne. To jest całkiem logiczne, bo kuchenki są nam potrzebne do bardzo wielu rzeczy, między innymi do gotowania posiłków, ale także w razie sytuacji awaryjnych będziemy je wykorzystywać do uzdatniania wody, czyli do jej gotowania. Będziemy je także używać do przygotowania ciepłej wody użytkowej, żeby na przykład się umyć, czy zrobić pranie, albo umyć naczynia po jedzeniu. I to wszystko będzie dużo trudniejsze, kiedy nie będzie gazu w rurce albo prądu w gniazdku, czyli domowa kuchenka gazowa albo kuchenka indukcyjna przestaną działać. I oczywiście można gotować na ognisku, nawet jak się mieszka w bloku. Można wyjść na trawnik przed blokiem i tam zrobić ognisko. Pytanie, czy masz z czego i czy jesteś w tym mieście w stanie pozyskać odpowiednią ilość opału, żeby móc na tym ognisku gotować codziennie? Pewnie nie. Więc oczywiście, kiedy nie będzie na czym gotować, ludzie będą błyskawicznie wykupować różne kuchenki, te na kartusze i te na benzynę turystyczne oraz naturalnie paliwo do nich. Numer 22 na liście to preparaty witaminowe. W momencie, w którym będziemy musieli się przestawić z takiego jedzenia, jakie mamy na co dzień, czyli z tego świeżego jedzenia, które kupujemy w sklepach, świeżych warzyw, świeżego mięsa, na jedzenie z zapasów, które siłą rzeczy, jest uboższe w składniki odżywcze niż to właśnie świeże warzywka. Dobrze byłoby dostarczyć te substancje odżywcze z innych źródeł, czyli właśnie na przykład w pigułkach albo pod postacią preparatów do rozpuszczania w wodzie. Nie jestem jednak przekonany, czy przeciętni zjadacze chleba z zamrożonego ciasta skojarzą, że jedząc wyłącznie ryż, makaron i mąkę, powinni dostarczyć do organizmu więcej witamin i jednocześnie z tym ryżem, makaronem i mąką kupią te multiwitaminy. Nie wiem. Na 23 miejscu naszej listy są syropy na kaszel. W zasadzie na oryginalnej anglojęzycznej liście mowa była o kroplach na kaszel. Zakładam, że chodzi o jakieś ziołowe preparaty na kaszel pod postacią kropli, które się, nie wiem, z czymś rozrabia, albo się po prostu pod postacią kropli przyjmuje. W każdym razie, czemu akurat leki na kaszel były tak wcześnie na liście? Chyba dlatego, że ta lista nie jest ułożona od tych, które będą znikać najwcześniej. I to bardzo wiele by wyjaśniało. A może chodzi tutaj o to, żebyśmy chroniąc się przed hordą zombie mieli pewność, że ani ja, ani moje dziecko nie zakaszle, zdradzając naszą pozycję tej hordzie zombie, że zostaniemy zjedzeni? Absurdalne, ale może w tym szaleństwie jest metoda.
Nie umiem powiedzieć, dlaczego ten punkt się tu pojawił i rzeczywiście, czy te preparaty będą szybko znikać ze sklepów. Szybciej niż inne lekarstwa. Nie wiem. Punkt 24 to środki do higieny intymnej i kosmetyki, do włosów i do skóry. Ale nie, że mydło, tylko na przykład płyn do kąpieli i szampon i kremy. Że podpaski i tampony będą znikać, to jest oczywiste, nie ma się co temu dziwić, ale czemu miałyby znikać szampony i różnego rodzaju preparaty do skóry? Warto w tym miejscu zaznaczyć, że skóra powierzchniowo jest największym organem naszego ciała i jesteśmy narażeni na wnikanie przez tę skórę właśnie wielu czynników chorobotwórczych. I na przykład, kiedy musimy tę skórę regularnie dezynfekować, bo mamy pandemię i pracujemy w sklepie, to dobrze jest tę skórę również nawilżać i natłuszczać jakimś kremem, po to, żeby nie zniszczyć jej tym preparatem do dezynfekcji. Więc ten punkt jestem jak najbardziej w stanie zrozumieć. Poza tym chodzi tutaj o utrzymanie poczucia takiej normalności. 25. punkt na naszej liście to bielizna termiczna. Góra i dół. Myślę, że gdyby coś złego zdarzyło się teraz, w lipcu, to nikt by tej bielizny termicznej ze sklepów nie wykupował. Ale w zimnym półroczu, kiedy mogą być problemy z zaopatrzeniem budynków w ciepło, bo nie będzie prądu i gazu, bo trzeba będzie częściej wychodzić na dwór czy na pole po to, żeby przynieść do domu wodę albo opał, to w takiej sytuacji dobra odzież, dobra bielizna termiczna przyda się z całą pewnością. Wiecie przecież, że nie ma czegoś takiego jak zła pogoda, że może być tylko co najwyżej złe ubranie. 26 punkt na naszej liście to są piły, siekiery, toporki i kliny oraz preparaty do dbania o te narzędzia. Mniej więcej 30% terenu Polski to są lasy i wydawałoby się, że w razie sytuacji awaryjnej, kiedy będzie brakować opału, Polacy ruszą do tych lasów, żeby to drewno ścinać i no właśnie, co dalej? Przywozić do domów? Jak ktoś mieszka w bloku w mieście, to nawet nie ma kominka, żeby mógł to drewno spalić. Ale oczywiście ludzie mieszkający na przykład w takiej okolicy jak ta, blisko lasu, którzy mają gdzie palić drewnem, będą tego typu rzeczy kupować. W zasadzie oni powinni mieć je już teraz. I tutaj tylko taka mała, drobniutka uwaga. Nie chcesz uczyć się ścinać ani rąbać drewna w sytuacji awaryjnej, kiedy dostęp do lekarza będzie utrudniony. Bo przyszycie kilku palców, które sobie wtedy utniesz, albo wyleczenie zmiażdżonej kończyny, zmiażdżonej przez upadające drzewo kończyny w sytuacji awaryjnej może nie być możliwe. Więc jeśli nie umiesz robić tego teraz, to na pewno wtedy się za to nie zabieraj. No chyba że nie ma innego wyjścia. 27 punkt na naszej liście to folia aluminiowa, taka cienka, spożywcza i grubsza. Oczywiście podstawowym zastosowaniem folii dla prepperów jest robienie z niej czapeczek, aby naszymi myślami nie mogli sterować jeszcze ludzie z kosmosu, ani rząd. Ale taka folia jest wykorzystywana również do gotowania czy do grillowania żywności. Używa się jej na przykład do przygotowywania w niej ryb albo warzyw właśnie na grillu. Tam na tej liście było jeszcze napisane, że to jest świetny towar na handel, ale ja nie wiem, czy taki świetny, bo żeby ludzie chcieli się wymieniać na folię, to muszą mieć sami dla niej jakieś zastosowanie. Jeśli nie będą na niej gotować, to będzie ona dla nich raczej bezużyteczna. Jeśli macie jakieś inne pomysły na survivalowe wykorzystanie folii aluminiowej, to piszcie proszę koniecznie w komentarzach pod tym filmem.
Na miejscu 28 na naszej liście znajdują się kanistry na paliwo, plastikowe i metalowe. W zasadzie już trochę wspominaliśmy o tym przy omawianiu punktu pierwszego, którym były agregaty prądotwórcze. Agregaty nie będą działać bez paliwa, a to paliwo trzeba mieć w czym kupić i w czym przywieźć do domu. Nie tak dawno internet obiegły zdjęcia Amerykanów tankujących paliwo do foliowych worków, bo nie mieli lepszych sposobów na jego przechowanie. Więc tak, myślę, że takie kanistry mogą szybko ze sklepów znikać. Tym bardziej, że taki kanister z paliwem może później całkiem nieźle nadawać się na barter. Pytanie tylko jest takie, czy ludzie będą mieli czas, żeby pojechać najpierw do sklepu po te kanistry, a potem na stację, żeby te kanistry zatankować. Wydaje mi się, że w pierwszej kolejności będziemy chcieli pojechać jednak na stację i dotankować samochód i zatankować wszystkie pojemniki, które mamy w domu. I na stacji też często można dokupić takie kanistry, a jak się to nie uda, to trzeba kupić wodę destylowaną i ją wylać, a potem do tego plastikowego pojemnika po prostu nalać paliwa. Jest to rozwiązanie takie se, nie najlepsze, no ale lepsze niż brak tego paliwa. Więc żeby było jasne, ja polecam wyłącznie kupowanie atestowanych kanistrów do paliwa plastikowych z odpowiedniego plastiku i metalowych. Metalowe zazwyczaj są lepsze, chociaż droższe. Numer 29 na naszej liście to worki na śmieci. W szczególności duże, w szczególności z mocnej folii, takie na przykład do celów budowlano-remontowych. Taka folia ma ogromną liczbę zastosowań. Można ją użyć do zbierania deszczówki. Razem z wiadrem można jej użyć do zrobienia awaryjnej toalety, a potem po napełnieniu tego worka zawiązujemy go, odstawiamy i mamy problem na jakiś czas z głowy. W zasadzie nie da się mieć za wiele worków na śmieci. W ostateczności nawet można z dwóch worków włożonych jeden w drugi, z warstwą gazet, ugniecionych gazet pomiędzy tymi workami, zrobić fantastyczny śpiwór. Można użyć zamiast wybitej szyby w oknie, zastosowań jest mnóstwo. I tak, jestem przekonany, że takie worki foliowe będą błyskawicznie znikać ze sklepów. Doszliśmy do punktu 30 na naszej liście, czyli do papieru toaletowego, mokrych chusteczek i ręczników papierowych. Nie zliczę, ile razy przy poprzednich filmach pojawił się komentarz pod postacią papier toaletowy jest najważniejszy, powinien być pierwszy. Tak, papier, mokre chusteczki i ręczniki papierowe będą błyskawicznie znikać. Zwłaszcza wtedy, kiedy musimy oszczędzać wodę, będziemy chcieli bardzo wiele różnych rzeczy wytrzeć właśnie papierem. Na przykład jak nam się coś w kuchni rozleje. I tak jak nie da się mieć za dużo worków na śmieci, tak samo nie da się mieć za dużo papieru. Wiecie, jak nie ma papieru, to zawsze można się podmyć wodą i mydłem, ale jak nie ma wody, mydła i papieru, no to już jest naprawdę duży kłopot. Zresztą panika zakupowa na początku pandemii pokazała, że papier toaletowy właśnie znika ze sklepów błyskawicznie, mimo faktu, że teoretycznie woda w kranach jeszcze ciągle była, ale z jakiegoś względu jednak wolimy mieć ten papier. Była też tu mowa o mokrych chusteczkach, które jak najbardziej pomagają zachować higienę, kiedy brakuje wody. Ale nie trzeba robić ich zapasu, można sobie doskonale poradzić, mając po prostu odpowiednio mocny ręcznik papierowy i odrobinę wody. Zamknęliśmy kolejną dziesiątkę. Czy coś na tej liście mnie zaskoczyło? Niespecjalnie. Może tylko to, że papier toaletowy jest rzeczywiście tak daleko na tej liście. No i te siekiery i piły. Czy one rzeczywiście będą znikać ze sklepów? W Polsce wydaje mi się, że nie. Jestem strasznie ciekaw, co jest dalej na tej liście. Bo powiem Wam w sekrecie, że żeby ten materiał wyszedł fajniejszy, to ja nawet tę listę nie bardzo przeglądałem. Zobaczymy, co będzie dalej na liście.
Na koniec tradycyjnie chciałbym Was bardzo gorąco zachęcić do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, w szczególności tej playlisty, do wspierania nas na Patronacie za pomocą tego odnośnika, bo nasi patroni mają możliwość oglądania filmów 2 dni wcześniej i w dodatku bez reklam, oraz do zasubskrybowania naszego kanału za pomocą tego linku, aby nie przegapić kolejnych filmów, które dla Was przygotujemy. Do zobaczenia w następnym odcinku z tego cyklu, ale też w innych. Trzymajcie się. Cześć!